Dwa dni temu grupa szturmowa zaatakowała prezydenta Udo.
And yet,
Nie da się udowodnić, że nas tam nie było.
weren't involved. Doesn't
Nie martwi to pana?
No, sir.
Nie. Raczej przeraża.
Terrifies me.
Musisz się tym zająć. Tak jest.
Yes, sir. What are you gonna This corruption
Co im powiesz? Korupcja sięga poza granice C I A. Siemasz.
Say welcome.
Proszę.
I figured we could use the help.
Przyda nam się pomoc. Trzymajcie kciuki.
Wish me luck.
Powodzenia.
Get me everything you can.
Znajdź wszystko na Domingo Chaveza.
Domingo Chavez. On paper, you might be the deadliest operator the C I A's ever employed.
Jesteś prawdopodobnie najbardziej zabójczym agentem C I A.
I need to find out who's behind all this.
Muszę ustalić, kto za tym stoi, a mam tylko ciebie.
To be honest with you, you're all I've got. See this?
Widzisz? Zarumieniłem się.
Now I'm blushing. So what do we do?
Z czym się mierzymy? Z konwergencją.
Convergence.
Fuzja kartelu z organizacją terrorystyczną.
Fusing the drug cartel with a terrorist organization. They can move anything.
Mają wszystko.
Humans, weapons, suicide bombers.
Ludzi, broń, zamachowców, samobójców.
Unlimited resources paired with undying hatred.
Nieograniczone zasoby plus niegasnąca nienawiść.
Not on my watch.
Nie na mojej zmianie.
Heart beating fast, hard to breathe, gasp. The world is a game board of changing hands.
Świat to nieustanne zmiany. Za murami są tylko żmije.
Nothing but vipers beyond these walls. You
Nie wiesz, kim oni są.
These people are.
Pewnie wkrótce się dowiem.
I'm sure I'll meet them soon enough.
Jack ryzykuje tam życie.
I always wanted to be a federale.
Zawsze chciałem zostać federale.
C I A was second?
C I A było drugie?
Fourth.
Czwarte. Gdzie do diabła jesteś? Na pewno chcesz wiedzieć? Co powiedział?
What'd he say?
Rozłączył się.
Typical.
Cały on.